Cześć, tu Michał, mamy też na linii Mateusza.
Cześć.
A to jest podcast To nie kontroling, w którym rozmawiamy o zarządzaniu finansami i budowaniu wartości firm. A w tym odcinku w 5 punktach opowiemy Wam o różnicach pomiędzy księgowością a kontrolingiem. No dobra. Na samym początku, zanim te 5 punktów, to wyjaśnimy, dlaczego w ogóle o tym mówimy. Odpowiedź jest prosta, bo pytają nas o to klienci. Ten odcinek szczególnie dedykujemy startupom i szybko rozwijającym się firmom, które takie pytania zadają najczęściej. Dobra, to przejdźmy teraz do tych 5 punktów i zarysujmy te różnice pomiędzy księgowością a kontrolingiem. Punkt pierwszy, perspektywa czasowa. Mateusz.
Księgowość bazuje na tym, że mamy historię, trzeba ją dobrze podsumować, dobrze rozliczyć i przedstawić, jak wyglądała. W kontrolingu my przede wszystkim skupiamy się na tym, że mamy dane historyczne i na bazie nich staramy się przygotować, czego się możemy spodziewać tak naprawdę w przyszłości. Tak już czysto praktycznie. Mamy podsumowanie jakiegoś wyniku finansowego miesiąca, które nam przedstawiła księgowość. Co robi kontroling? On w tym momencie bierze te wyniki, przede wszystkim rozbija je na czynniki pierwsze. Analizę szczegółową przychodów, analizę szczegółową kosztów, rentowność linii biznesowych, jakieś specyficzne analizy, które dotyczą akurat tej firmy, akurat tego biznesu czy tej branży. Mając taki pełen ogląd, a nie tylko przychody w głównych kategoriach i koszty w głównych kategoriach kosztowych i tam wynik brutto, wynik netto, mając taką szczegółowość rozbicia przychodów i kosztów, jesteśmy w stanie zaobserwować pewne trendy. Na bazie tych trendów my możemy sobie przede wszystkim określić, gdzie mamy jakieś alarmy albo jakieś problemy, którymi powinniśmy się zająć w pierwszej kolejności, albo podsumować sobie na przykład, co się bardzo dobrego stało i dlaczego to się stało na przykład w danym miesiącu, w danym tygodniu. Czyli to jest tam gdzieś pierwsza rzecz. Druga rzecz, mając podsumowanie jakiegoś wyniku miesiąca, patrząc na analizę historyczną, na zebranie danych o zakontraktowanych realizacjach, projektach, czy tak naprawdę jakichkolwiek innych danych, które dotyczą na przykład naszego poziomu sprzedaży, Jesteśmy w stanie sobie zrobić projekcję przychodów na kolejny miesiąc i zbić to z tym, co planowaliśmy, jak w takim razie będziemy wyglądać wynikowo, przychodowo, odpowiednio zamodelować koszty, no i właśnie powiedzieć, dobra, na koniec przyszłego miesiąca, na koniec kwartału jesteśmy w stanie osiągnąć wynik taki i taki, jeżeli faktycznie mamy na przykład taki poziom sprzedaży, tak zagospodarowany lejek sprzedaży, tyle kontraktów w realizacji, czy po prostu takie planowane nakłady na jakieś inwestycje albo koszty.
No dobra, a co z tymi przypadkami, gdzie główna księgowa tworzy szczegółowy, mniej albo bardziej szczegółowy biznesplan na 5 lat do przodu, bo bank wymaga, a nawet spotkałem się z tym, że no, takie dziesięcioletnie jakieś projekcje były robione przez główną księgową.
Pewnie plany finansowe można sobie podzielić na dwie takie podkategorie. Plany finansowe do zewnątrz i plany <laughs> zarządcze.
Dobra. To może skończmy ten wątek w tym momencie i przejdźmy do drugiego punktu, czyli cel działania. Opowiedz.
Zadaniem księgowości po pewnych instrukcjach czasem kontrolingu jest to, żeby bardzo dobrze rozksięgowywać przychody, koszty, jakieś operacje finansowe, które się działy w danym okresie w spółce, w działalności. Natomiast kontroling,
Ej, a nie chcesz rozwinąć? Powiedziałeś czasami po pewnych instrukcjach kontrolingu.
no bo jeżeli zrobimy sobie pełną analizę finansową właśnie od tej strony zarządczej, to w jakichkolwiek zasadach rachunkowości, księgowości i finansów zawsze jest jedna podstawowa zasada. Księgi muszą bardzo dobrze odzwierciedlać albo możliwie jak najlepiej odzwierciedlać to, co się faktycznie dzieje w biznesie. Kontroling, mając wiedzę biznesową, jest w stanie przekazać dobre procedury, dobre plany i jest w stanie przekazać dobre procedury księgowości, właśnie żeby ten biznes jak najlepiej odzwierciedlić także w księgach. Więc to miałem na myśli, mówiąc o...
No i to pewnie też wynika z tego, że księgowanie równoległe na poziomie czwórek i piątek może dać też dużo informacji, historycznych, które pozwolą na dobre, szczegółowe planowanie biznesu do przodu przez kontroling właśnie.
Oj, to już bardzo techniczny.
Żargon, ale no tak, w skrócie <laughs> też o to chodzi.
Long story short, w księgach można zawrzeć dużo informacji, tylko to nie księgowość jest od tego, żeby to poukładać. Księgowość to dobrze wykona, bo się na tym zna, ale to jakiś analityk na poziomie kontrolingu i finansów powinien to rozłożyć, nie? Na plan. Dobra, to punkt trzeci, zakres informacji. Opowiedz.
A myśmy zrobili punkt drugi?
No teraz cel działania. Ty mówiłeś...
Okej.
<laughs> Wytniesz to?
Zakres informacji. No w tych dwóch przypadkach zakres informacji dość diametralnie się różni. Przede wszystkim księgowość ma swoje dane finansowe, kontroling ma też te dane finansowe, no ale musi do nich dołączyć także te wszystkie informacje biznesowe. Liczba klientów, jakieś informacje na temat produkcji, wielkości abonamentów, zmianach w cennikach, wszelkie informacje biznesowe i operacyjne, które właśnie dają ten pełen kontekst wyniku finansowego. To kontroling musi zebrać te wszystkie dane w jednym miejscu, więc księgowość staje się po prostu jednym z źródeł i wyciągnąć odpowiednie wnioski i dobrze je przedstawić.
Nie mam tutaj dodatkowych pytań. Przejdźmy do punktu czwartego, czyli odbiorca informacji. I czy to rzeczywiście jest taki wyróżnik pomiędzy księgowością a kontrolingiem?
I tak i nie, bo księgowość przede wszystkim w pierwszej kolejności musi dobrze zaraportować na przykład świadczenia pozapłacowe, ubezpieczenia społeczne, składki, podatki, na przykład do ZUS-u i do Urzędu Skarbowego, do Urzędu Skarbowego także wysokość CIT-u, informacje o cenach transferowych czy inne zestawienia. Kontroling, korzystając z danych księgowości, przede wszystkim kieruje się jednak do wewnątrz. To znaczy kontroling daje informacje zarządom, dyrektorom, poszczególnym zespołom, po prostu kierownictwu i każdemu, komu te dane mogą się przydać, czy są istotne w jego pracy. Księgowość oczywiście też robi te informacje do wewnątrz, bo łączy nas ta jedna dolna kreska pod tytułem zysk netto. Natomiast księgowość przede wszystkim ma te zadania związane z raportowaniem do podmiotów zewnętrznych. Kontroling no właśnie wyłuskuje tą informację biznesową i raportuje do zarządów, właścicieli, no i innych interesariuszy.
I punkt piąty. Częstotliwość raportowania. Jak się to ma w księgowości, a jak w kontrolingu?
Księgowość, cykl raportowania prawie zawsze ma miesięczny. Kontroling, jeśli nie tygodniowy, to czasem spotykamy się z dziennym czy nawet godzinowym, w zależności od tego, w jakiej branży, w jakim biznesie funkcjonujemy. Chodzi głównie o to, że ta kluczowa różnica polega na tym, że kontroling ma być funkcją wspierającą dla zarządów, no a wiadomo, że funkcja wspierająca nie może działać raz w miesiącu, tylko musi działać w zależności od potrzeb, no i oczywiście w jakiejś standardowej formule, no bo zawsze jednak cyklicznie podsumowujemy miesiąc, kwartał, rok, ale wiadomo, że ta sytuacja biznesowa, otoczenie rynkowe, no to się zmienia bardzo dynamicznie, no i to właśnie kontroling jest odpowiedzią na to, żeby dobrze to wpisać w te, jak to niektórzy mówią, tabelki i cyferki, no i pokazać, co z tego wynika na finalny wynik netto firmy.
Mamy to. Dzięki. Podsumowując 5 największych różnic pomiędzy księgowością a kontrolingiem. Numer 1, perspektywa czasowa. Księgowość patrzy na przeszłość. Kontroling, poruszając przeszłość, skłania się ku przyszłości. Punkt drugi, cel działania. Księgowość ma po prostu zaksięgować rzetelnie operacje finansowe, a kontroling jest wsparciem i dostarcza danych do podejmowania decyzji. Punkt trzeci, zakres informacji. W przypadku księgowości bardzo ściśle opisana przez ustawy i standardy, no a kontroling jest dowolny, po prostu ma dobrze spełniać funkcję biznesową. Punkt czwarty, odbiorcy informacji, księgowość również dokładnie jest to opisane w ustawie i standardach, a kontroling dostosowuje to odbiorców do zapotrzebowania biznesowego w firmie. I ostatni punkt piąty, częstotliwość raportowania, bardzo ściśle określona w księgowości, a kontroling może być nawet dzienny, jeżeli tak potrzeba. To już wszystko w ramach piątego odcinka podcastu To nie kontroling. Zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie nas na wszystkich popularnych platformach streamingowych. Zachęcam Was również do komentarzy i do bezpośredniego kontaktu, na przykład na LinkedInie. Dzięki i do zobaczenia za tydzień.
Cześć!